Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś stajemy przed nową szansą, niebiańskim darem, który Pan nam udziela, darem nowego dnia. To doskonały moment, aby otworzyć nasze serca, wznieść wzrok ku niebu i połączyć się z miłującą obecnością Boga. W wirze codziennej rutyny często zapominamy, że każdy świt jest przejawem nieskończonego miłosierdzia naszego Stwórcy. Ale dziś zatrzymajmy się na chwilę, poszukajmy spokojnego miejsca, pozwólmy, aby spokój wypełnił nasze jestestwo i skupmy naszego ducha na wszystkim, co pragniemy powierzyć Panu. Pamiętajmy o słowach Psalmu pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa. Zrzuć swą troskę na Pana, a On cię podtrzyma. Nie dopuści nigdy, by miał się zachwiać sprawiedliwy. Z tą pewnością zbliżmy się do Pana z wdzięcznym sercem. Dziś jest czas, aby dziękować za otrzymane błogosławieństwa, przedstawić nasze troski i pragnienia oraz powierzyć Mu ten rozpoczynający się dzień. Zapraszamy Cię, abyś poświęcił całe swoje serce tej świętej chwili. Prosimy, bądź obecny od początku do końca wideo, nie tylko po to, by wyrazić swój szacunek, ale także, by otworzyć drzwi swojej duszy, przyjmując łaskę i pokój Boży. Nie zapomnij podzielić się tym wideo ze swoimi bliskimi, aby razem zwrócić się do Boga. Życząc sobie nawzajem i wszystkim spokojnego nowego dnia. Przygotuj się, drogi bracie, droga siostro, abyśmy razem rozpoczęli ten czas modlitwy z oddaniem i nadzieją, wiedząc, że Pan zawsze wysłuchuje szczerych próśb swoich dzieci. Cudowna modlitwa poranna. Dziś. Umiłowany Panie, dziś zbliżam się do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i radości, bo otwierając oczy wiem, że obdarzyłeś mnie cennym darem nowego świtu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje nieskończone miłosierdzie, które odnawiasz każdego dnia, za moją rodzinę, za wielkie i małe błogosławieństwa, które nieustannie nam udzielasz i które przypominają nam o Twojej dobroci i Twojej ogromnej miłości. Dziś dajesz mi możliwość bycia lepszym niż wczoraj, wzrastania jako osoba, pracy z oddaniem i miłością oraz dalszej walki o osiągnięcie moich celów i najgłębszych pragnień mojego serca. Proszę Cię, Panie, prowadź mnie na każdym kroku, aby wszystko, co czynię, odzwierciedlało Twoje światło i było świadectwem Twojej obecności w moim życiu. Chcę całkowicie oddać się Tobie w każdej chwili tego dnia, aby przeze mnie inni mogli znaleźć nadzieję, entuzjazm i spokój. Uczyń mnie swoim narzędziem, Panie, abym niósł Twój pokój tym, którzy go najbardziej potrzebują i zarażał tych, którzy mnie otaczają, pewnością, że nigdy nas nie opuszczasz. Dziękuję za ochronę mojego życia i troskę o każdy szczegół mojej drogi. Jakże ogromny spokój czuję, wiedząc, że idziesz obok mnie, że Twój pokój mi towarzyszy i że w Tobie znajduję schronienie, którego potrzebuje moja dusza. Ojcze Niebieski, Proszę Cię pokornie, abyś nigdy się ode mnie nie oddalał, bo wiem, że bez Ciebie moje życie pozbawione jest celu i szczęścia. Ten dzień, który się zaczyna, składam w Twoje ręce z ufnością. Kieruj moimi myślami, oświecaj moje decyzje i otwórz moje serce, abym zrozumiał Twoją wolę we wszystkim, co dzisiaj się wydarzy. Daj mi, Panie, zrozumienie potrzebne do osiągnięcia celów, które dla mnie wyznaczyłeś, i siłę do stawienia czoła przeciwnościom, które mogą się pojawić. Pomóż mi pamiętać, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu w wierze i wytrwałości. Dziś przedstawiam Ci również moją rodzinę, moich bliskich i wszystkich, których kocham. Panie, spójrz na nasze życie, poznaj nasze potrzeby i wysłuchaj naszych próśb. Bądź naszym schronieniem w chwilach niebezpieczeństwa, naszą obroną przed niesprawiedliwością i naszą tarczą wobec zazdrości i zła. Gdy nasze siły słabną, Ojcze, bądź naszym źródłem wody żywej, naszym źródłem odnowy i nadziei. Daj nam odwagę, byśmy nieśli nasze krzyże z pokorą i miłością i aby we wszystkich naszych działaniach odzwierciedlały się sprawiedliwość, przebaczenie, braterstwo i Twoje nieskończone miłosierdzie. Panie, dziś z ufnością głoszę słowa Twojego Psalmu dziewięćdziesiąt dwa dziesięć dwa jedenaście w ogół numeracji hebrajskiej. Wywyższyłeś mój róg jak u bawołu, namaściłeś mnie świeżym olejkiem. Nie pozwól, Panie, aby moja uwaga odwracała się ku szkodliwym słowom lub ludziom złej woli. Zamiast tego proszę Cię za tych, którzy chcą mi zaszkodzić. Daj im pokój, którego potrzebują i jeśli taka jest Twoja wola, oddal od mojej drogi wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Uczysz nas, że więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Dlatego, Ojcze, proszę Cię, pozwól mi być kanałem błogosławieństwa dla innych, zwłaszcza dla tych, którzy są w największej potrzebie. Dziękuję Ci za pokarm, który codziennie kładziesz na moim stole, za dach, który mnie chroni i za zdrowie, które pozwala mi iść naprzód. Dziękuję za każde błogosławieństwo, które często uważam za oczywiste, ale które są dowodem Twojej niewyczerpanej miłości. Umiłowany Panie, dziękuję, że zawsze wysłuchujesz moich modlitw, że troszczysz się o mnie i zwracasz uwagę na każdy szczegół mojego życia. Daj mi siłę i wierność potrzebne, abym Cię nie zawiódł, abym podążał za Tobą z radością w każdych okolicznościach i służył Ci ochotnym i wdzięcznym sercem. Tego ranka moje serce bije mocno, aby Cię chwalić, bo wiem, że jesteś obecny w każdym aspekcie mojego życia. Twoje boskie miłosierdzie skłania mnie do pełnego zaufania Tobie, nawet gdy moje niedoskonałości zdają się oddalać mnie od Twojej świętości.
Chociaż nie jestem najlepszym przykładem świętości, Panie, patrzysz na mnie z miłością i nazywasz mnie swoim dzieckiem. Dlatego błagam Cię, daj mi roztropność, abym mądrze postępował w obliczu przeciwności i abym nigdy nie tracił z oczu celu, jaki masz dla mojego życia. Dziś składam moje plany i marzenia w Twoje ręce jako ofiarę wiary i proszę Cię, prowadź mnie, abym rozeznał, co naprawdę służy mojej duszy. Nie pozwól, aby zabrakło miłości, wiary ani Twojej obecności w moim dniu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją wierność i nieskończoną miłość. Powierzam Tobie moje życie i życie moich bliskich. Bądź naszym schronieniem, naszą siłą i naszym przewodnikiem na każdym kroku, który stawiamy. Umiłowany Ojcze Niebieski, dziś ponownie zbliżam się do Ciebie z pokorą, aby dalej powierzać moje życie w Twoje miłujące ręce. Wiem, że bez Ciebie nic nie ma sensu i że każdy krok, który stawiam, każda decyzja, którą podejmuję, potrzebuje Twojego boskiego przewodnictwa, abym mógł kroczyć właściwą ścieżką. Panie, w tym rozpoczynającym się dniu proszę Cię gorąco, daj mi jasność, abym odróżniał dobro od zła, słuszne od niesłusznego i odwagę, by działać zgodnie z Twoją wolą. Daj mi mądrość, abym z miłością odpowiadał na trudności, cierpliwość, by stawić czoła wyzwaniom i rozeznanie, by w każdej przeszkodzie znaleźć okazję do wzrostu w wierze i w Twojej miłości. Ojcze, zaszczep w moim sercu pewność, że moje życie ma cel i że każde działanie, które podejmuję, choćby najmniejsze, może być wyrazem Twojej chwały. Nie pozwól, abym stracił z oczu piękno życia, które mi podarowałeś, ani abym ignorował wartość ludzi, których stawiasz na mojej drodze. Dziś składam wszystkie moje plany i projekty jako ofiarę w Twoje ręce. Zbadaj moje serce, Panie, i pokaż mi, co naprawdę buduje moją duszę, co zbliża mnie do Ciebie i co powinienem zostawić za sobą, aby stać się lepszą osobą. Proszę Cię również, Panie, aby nigdy nie zabrakło mi Twojej miłości. Aby moja wiara pozostała niezłomna pośród burz życia i aby Twoja obecność była światłem, które prowadzi każdy mój krok. Jeśli w którymkolwiek momencie poczuję się zagubiony, przypomnij mi, że zawsze jesteś przy mnie, że Twój czas jest doskonały i że każda trudność niesie ze sobą błogosławieństwo, które dla mnie przygotowałeś. Dziękuję Ci, umiłowany Ojcze, za każdego z moich bliskich, moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkie osoby, które wzbogacają moje życie swoją miłością i towarzystwem. Proszę, chroń ich, prowadź i błogosław w każdej chwili.
Prowadź mnie za rękę, Panie, i kieruj moje kroki ścieżkami pełnymi dobroci i sprawiedliwości. Pomóż mi stać się lepszą wersją siebie, osiągnąć moje cele i podejmować decyzje, które uwielbią Twoje imię. Proszę Cię, daj mi serce hojne i szlachetne, zdolne działać bez egoizmu, dawać więcej niż otrzymuję i odzwierciedlać Twoją miłość w każdym geście wobec innych. Ojcze, broń mnie przed złymi zamiarami tych, którzy chcą mi zaszkodzić. Okryj mnie swoim płaszczem ochronnym i daj mi wewnętrzną siłę, by stawić czoła przeciwnościom z nadzieją i determinacją. Nie pozwól, aby lęki czy troski zgasiły moją wiarę w Ciebie, bo ufam w pełni Twoim obietnicom i Twojej wierności. Dziś, Panie, wyznaję z wiarą, że jesteś moim schronieniem i moim zaopatrzeniem. Jak mówi Psalm trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, nigdy nie opuścisz swoich dzieci ani nie pozwolisz, aby zabrakło nam tego, co niezbędne w naszym życiu. Twoje potężne ręce zawsze mnie podtrzymają. Dziękuję Ci, Ojcze, że skłaniasz swe ucho, aby wysłuchać moich błagań. Jesteś wielki i wspaniały, godzien wszelkiej chwały i uwielbienia. W tym dniu chcę poświęcić każdą myśl, słowo i czyn, aby Cię czcić, żyć zgodnie z Twoją wolą i być świadectwem Twojej nieskończonej miłości. Kończąc tę modlitwę, trzymam się słów Psalmu czterdziestego, bo w nich znajduję pocieszenie i nadzieję. Wydobyłeś mnie z dołu zagłady, z błota grząskiego. Postawiłeś na skale moje stopy, umocniłeś moje kroki i włożyłeś w moje usta pieśń nową, chwałę dla Boga naszego. Błogosławiony ten, który zaufał Panu. Niech ten dzień będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, Panie. Udziel mi łaski, abym wszystko przyjmował z wiarą i miłością i pomóż mi pamiętać, że jesteś ze mną w każdej chwili. W potężne imię Jezusa, Twojego umiłowanego Syna. Amen. Niech pokój i błogosławieństwo Pana będą z Tobą dziś i zawsze. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, nie zapomnij podzielić się nią z innymi, bo tak jak otrzymujemy, tak też powinniśmy dawać. Pamiętaj zawsze, szczęście jest darem, który Bóg nam udziela od chwili narodzin.